Siemka, z tej strony Dawid. Sorry za mój głos, sorry za moją pomazaną szyję, ale jestem w trakcie tatuowania się i tam rysowaliśmy jakiś projekcik i nie mogę tego zmazać. Próbuję wszystkim i jest ciężki temat, więc no tak trochę wyglądam jak brudasek, ale, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, wpadłem na taki pomysł i raz w miesiącu będę robił taki odcinek. W sumie to podkradam troszeczkę pomysł, tylko przerabiam go na polski rynek innego zagranicznego hodowcy, który nagrywa na YouTubie. Otóż przeglądam i tak Facebooka. Przeglądam wasze najlepsze węże, bo to będzie dotyczyło pytonów królewskich. I raz w miesiącu będę puszczał taki odcinek, gdzie pokażę węże, które są najbardziej lajkowane przez was, Polaków, na tych grupach, tak? To jest jakaś tam grupa Python Regius Poland, grupa Tomka Wanata o pytonach królewskich, bo ona jest jedną z takich najbardziej licznych. I stamtąd będę wybierał raz w tygodniu takie top siedem fotek regiusów, które były najbardziej lajkowane. Oczywiście będę pomijał tam niektóre, tak jak na przykład ponad sto lajków miał tam zdjęcie jakiś zwykły biały wąż bel, który oplótł się wokół kabla, czy tam ze sto czterdzieści lajków miał mój wężyk, którego pokazuję, a wcale nie jest atrakcyjny. Chodzi o to, że waży szesnaście gram po wykluciu. Będę pokazywał już po przefiltrowaniu tych fotek, które są ciekawe z innego powodu niż wąż. Dzięki temu też będziemy mogli zobaczyć, co jest aktualnie takie top na polskim rynku, jakie hodowle pokazują najfajniejsze rzeczy, może przez to poznacie też nowe hodowle, może nabierzecie y, jakiejś inspiracji na to, co robić, jakie robić projekty y, w dalszym etapie, więc y, myślę, że to jest taki fajny pomysł na odcineczek. Raz w miesiącu. Teraz wyjątkowo on wyjdzie późno, bo on będzie pokazywał nam y, sztosy, bo ja to tak nazwę, y, sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi, ale sztosy wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi wyjdzie już na samiutkim początku października. Więc teraz lecimy z sierpniem, słuchajcie, ja sobie będę tutaj pomagał, będę wklejał wam fotkę i opowiadał o tych wężach. Też pewnie fajnie, jak hodowcy zobaczą swoje zwierzaki i się zdziwią. Słuchajcie, osiemdziesiąt lajków, miejsce siódme. To jest wąż Tomek Kociołek. Nie znalazłem, jak się nazywa Tomka hodowla, może Tomek napisze w komentarzu, jak ogląda ten film, bo widzę, że pokazuje swoje węże pod nazwiskiem, ale może po prostu nie ma jakiegoś tam hodowli, tak? Takiej typowej, yy, nazwanej, tylko po prostu działa pod swoim nazwiskiem. To jest przepiękny wężyk odmiany Lavender Piebald.
No jest przecudowny. Tutaj zdjęcie widać, że też jest z lampą zrobione, no ale mimo wszystko lawendery mają mocny kolor i to pokazuje nam, że yy, te lawendery zawsze będą na topie, że się podobają, że są mega kontrastowe. Jak dla mnie osobiście w porównaniu do zwykłych albinosów za młodu są zdecydowanie ładniejsze. Jako dorosłe moim zdaniem więcej tracą niż zwykłe albinosy, ale zawsze będą w tej hierarchii wyżej yy, lawendery niż yy, zwykłe albinosy. No przepiękny wężyk i gratulacje dla Tomka. Słuchajcie, później następny wężyk, osiemdziesiąt jeden lajków, czyli niewiele więcej, to jest top sześć. To jest wężyk z hodowli Ace Morph. Aż musiałem sam napisać, co tam siedzi, bo nie był podpisany. I słuchajcie, tutaj jest Pinstripe Pastel i Clown. Czyli Polakom podobają się pinstripe w klaunie. Też tutaj dostałem info, że jednym z rodziców był Orange Dream. Ja mocno podejrzewam, że mógł tu wjechać ze względu na ten fajny pomarańcz. Ale wężyk wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, lecimy dalej. Top pięć. Na piątym miejscu mamy już dziewięćdziesiąt siedem lajków. Pokazane dwa wężyki na łapie z hodowli Halloween Creatures. I to jest warszawska hodowla, już taka znana w Polsce. I mamy tutaj na łapce dwa Batmany. Wszyscy chcą mieć Batmany, wiele osób ma projekty na Batmany. Tutaj udało się już w tym sezonie zrobić Batmany i wielkie gratulacje. Batmany to mamy Spotnose'a, mamy Leoparda i mamy Klauna. Daje to nam rewelacyjny efekt i miejmy nadzieję, że tych Batmanów będzie coraz więcej. Ale wiemy, że Polakom podobają się Batmany i wielu Polaków chciałoby mieć Batmana. Słuchajcie, top cztery. Axanthic Leopard Bumblebee z hodowli Marcina Grzeczki. No przepiękny wąż. Jakby nie było tutaj Spidera, to byłbym już w ogóle przeszczęśliwy. Wiemy, że Marcin Grzeczka słynie z egzantików, pokazuje cały czas te egzantiki. To jest hodowla, która skupia się mocnie na, mocno na tych egzantikach, więc yy, to jest egzantyk z linii T S K, więc naprawdę piękny wąż i, i podobają się. Tutaj już tych lajków mamy naprawdę, naprawdę sporo, sto dwanaście. Słuchajcie, top trzy. Black Head Lavender Albino, znowu Tomka Kociołka. Czyli to nas uświadcza jeszcze bardziej w przekonaniu, że lawendery w Polsce to jest topowy gen. On się podoba, on się będzie dobrze sprzedawał. Tutaj mamy dodatkowo z ciemnym genem Black Head. Jak wiemy, wszelkie albinosy z ciemnymi genami wyglądają rewelacyjnie, więc gratulacje dla Tomka, bo Tomek się znalazł dwukrotnie w naszym zestawieniu. I najlepsza dwójeczka całego zestawienia. Słuchajcie, top dwa, drugie miejsce, przekozacki wąż, Super Gravel Ultra Amel, sto dwadzieścia dziewięć lajków. Oczywiście Regius Zone Mateusza Kaszuby. Mateusz dosyć rzadko pojawia się w necie, ale jak już coś pokaże, to szczęka opada. Wąż prze, prze, przekozacki. Yy... No i słuchajcie, pierwsze miejsce Nikt inny jak Mateusz Kaszuba z Regius Zone. I mamy tutaj tym razem, słuchajcie, przekozackiego węża Pastel Super Asfalt Clown. No wygląda przemistrzowsko, tak? Już Super Asfalt w pastelu wygląda przecudownie, a w klaunie te wzory w ogóle zrobiły mega robotę, czyli dwa pierwsze miejsca Mateusz Kaszuba. Myślę, że może być tak co miesiąc. Tak więc słuchajcie, mamy top siedem sierpniowe. To będą takie krótkie filmy, które będę wstawiał bonusowo, ale yy, tak jak mówię, no widzimy, co się Polakom podoba. No i ten ostatni ma ponad dwieście lajków, tak? Czyli ponad dwieście osób zrobiło wow na widok tego węża. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdrówki i do zoba w następnym odcinku. Siema.